Okej, dobra, jeden dzielny żołnierz zginął, ale wiemy, że cały sprzęt amerykański <laughs> utknął na polach minowych. Okej, dobra. Artyleria, przestań walić. I chyba wyślemy jakiegoś jednego naszego żołnierza. I wyślemy jeszcze jednego naszego żołnierza jakiegoś. E... O, i ten będzie idealny żołnierz. Oj, chyba tam coś dalej wybucha. E, weź tego Sturmgewehra. I zaatakują dalej tu amerykańskich żołnierzy. Mm. O, coś tu wali jeszcze, ale nie wiem co. Albo miny wybuchają. O, jadą, jadą, amerykańskie te pojazdy jadą. Dobra. Żołnierz, uspokój się, za chwilę zaatakujesz. Trzeba zniszczyć tego Chaffee. Dobra, Chaffee został... Chaffee został spalony. Mhm, tu mają problem, bo tu sprzęt amerykański pełno. E, daj mi tego naszego pięknego żołnierzyka. Weź karabin maszynowy. No, powiedział, że ten Sturmgewehr to można powiedzieć jakiś pierwszy karabin szturmowy taki. Poto, proto, pta, wróć, prototyp, nie prototyp, tylko pierwszy z wielu. Okej. Amerykański walą tutaj, bardzo dobrze. Dostał. Dostał. Piękny karabin. Wow, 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 nie, za dużo ich tu jest. Wow, wow, wow. Żołnierz tutaj, szybko, tutaj. Eee, tu nasi potrzebują pomocy w trybie natychmiastowym. Okej, spalił się. Spalił się następny. Eee, żołnierz dostał kulkę, szkoda. Eee, kolejny czołg wroga. Eee, wróg chyba wie, że tu są pola minowe, więc wysyła w las pojazdy. Eee, Chaffee. Dostał.
Okej, nie będę go niszczył. Może się przyda w przyszłości. Dobra. Nie spalił się. Eee, fajnie by było, jakby uzupełnił mi tu amunicję. Fajnie by było, potrzebował medyka jeszcze jednego. Medyk, medyk, jak gdzieś tu gdzieś jest medyk. Mortal ma dwadzieścia pocisków. Ile wy macie pocisków? dziewięć wystarczy. Eee, medyk jest tutaj, dobra, chodź medyk. Miejmy nadzieję, że ich tutaj nie ma dużo. Ostatnio było ich tutaj mnóstwo. Uzupełniasz? Uzupełniasz, super. Ile? Uzupełnione. E, wycofaj się, jeśli możesz. O nie, ich jest tu za dużo, za dużo, za dużo. Wróć, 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 odwrót, odwrót. Miejmy nadzieję, że przeżyje tak długo. Jak nie... O, super.
Well done, Fallschirmjäger. Our choice of position and our tactics have decimated the Americans.
Okej, super. Dzięki.
Fallschirmjäger, the Americans have slipped through the defenses of our neighboring sector. They have swiftly snatched Thirimont from under our noses. I order you to take back the town and bust any of our troops out of captivity immediately.
Ohoj. Mhm. Uuu, ale ich tam było dużo sprzętu. Okej, dobra.
Repair as many American vehicles as possible to help us in the assault. Use mortars and A T guns to provide support fire.
Okej. E, mamy nawet... E, dowódca mówi, że mamy użyć sprzętu amerykańskiego, znaczy, że...
Some of our friendly forces from the collapsing flanks have arrived. I place them under your command. Take Thirimont, Herr Leutnant.
E, znaczy, że mamy bardzo s-, kiepski stan naszych wojsk wtedy, że mamy używać nawet amerykańskiego sprzętu. Słabo trochę wtedy. Mm, o, dali mi sztukę trójkę, wersja G. Uuu, bardzo dobry pojazd. Bardzo dobry pojazd. Jako działo szturmowe, niszczyciel czołgów, a nie sz-, działo szturmowe. E, dobra. Niech pojazd tutaj, wypakujemy naszych żołnierzy. A zanim zaatakujemy, chyba najpierw wyczyścimy, te, wyczyścimy to wszystkie te tereny tutaj. Naprawimy sprzęt amerykański i zaczniemy atakować miasto, wyzwalać miasto. Więc widzimy się za chwilę. Ja tu powoli wyczyszczę tutaj sprzę-, wrogi tereny od wroga.
Po dłuższej chwili naprawiłem kilka sprzętu, mamy naprawionego Chaffiego, mamy haubicę na podwoziu Hamtraka, e, mamy Geparda, Geuron, Ge, Gayhound, K-Hound, a nie Geparda. E, dobra, co tam jeszcze? Umocniłem trochę jeszcze siłę obronną tutaj, nie wiem, czy później wróg zaatakuje, więc zrobiłem okopy, zam-, zamontowałem drugiego Chaffiego naprawionego, tu ma pięć Kala na podwoziu Humvee, nie Humvee, tylko Hamtraka. Yy, i M osiem kolejną na okopie tutaj, więc obrona jest fest. Yy, na przygotowanie tu mam też oddziały z minami, jakbym miał zaminować jeszcze coś. I co? Siła uderzeniowa gotowa do od, o ten odbicia miasta. To jedziemy odbijać miasto wtedy. Yy, tak, no to jedzie mały, jedzie tutaj artyleria, Chaffin do przodu. Yy, zapiszę grę i mogę wysłać też chyba piechotę, bo zaszarżowało mnie przed chwilką yy, transport, yy, ten jeep z pięćdziesiątką? Tak, jeep z pięćdziesiątką. Dobra, no to jedziemy. Yy, piechota na zwiady. Niech idzie. I tutaj ten. O kurka, jeszcze tu piechota jest coś. Dobra. Piechota zmasakrowana. Wow, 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 coś tu walą. Artylerię mają. Wycofać się, wycofać się, wycofać. Okej, Humvee kolejne. Dobra, Humvee dostało, zniszczone. Jedziemy dalej. Zostawiamy tutaj. Ej, zobaczcie mi tutaj może w tych skrzyniach coś jest ciekawego. Okej, nic nie ma ciekawego. Dobra, piechota tutaj. Mhm. Dobra, rozwalić mi to wszystko.
Ale mi się wydaje gdzieś tu jeszcze wróg. O, o kurk, e, kościół? <laughs> Przypomina mi szeregowy Ryan? Tak, szeregowy Ryan. A, kościół. Is coming! Albo nie, nie, to było dzwoń, e, dzwoń na dzwon, albo inaczej to było, nie pamiętam teraz. Ta scena z tym snajperem. Piękny film, szeregowy Ryan. Szeregowy Ryan? Chyba tak. Eee, jak nie, to napiszcie komentarz, albo ja sam napiszę pod fi- tutaj filmie, <laughs> czy dobrze powiedziałem, czy nie. No to jedziemy dalej. Podbijamy miasta, podbijamy wsie i jedziemy do przodu cały czas. Eee, piechota, z... dobra, artyleria niech tutaj. Przesuniemy do przodu. Tu jest ta armata, to mnie jest potrzebna. Amunicja by się przydała bardziej, albo może amunicja będzie z tego, z tego pojazdu. Mi się bardziej teraz przydało tak przesunąć do przodu. Artylerię może nie tak bardziej do przodu, tutaj, tak. Sztuk trójka niech jedzie, do najmocniejszy mój pojazd. Miejmy nadzieję, że tu wróg tu nie przygotował żadnej obrony pancernej i tylko sama piechota i lekki sprzęt jest. Miejmy taką nadzieję. Okej, wróg gdzieś tu. O, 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 o! Mówiłem ci, coś tu jest na pewno. Jedzie tu coś. O, shit. O, shit, już został zniszczony. Eee, he, he, o, M osiemnaście, dobra. I taki sprzęt, to to trzeba uważać wtedy. Hamtrak. Ham, nie Hamtrak, tylko Hellcat. O. Za długo nie grałem tą grę, za długo. Jak to mówię, robię błędy przy ci ten. Je, skalecz, kaleczę nazwy pojazdów amerykańskiej siły. Niszczymy dalej. E, pojazd do przodu. No to będzie łatwa, szybka bitwa, tak myślę, jak nie będzie żadnych jeszcze ten. Okej, armata tu. Przydałaby się piechota. Piechota tutaj. Do przodu. Eee, mortar też może iść do przodu.
Gdzieś tu miałem więcej piechoty. Piechota, piechota. Przesuwałem się do przodu. Tu gdzieś jeszcze Amerykanie są. Ja ich nie widzę jak zawsze. E, gdzie on się ukrywa? Ten amerykański żołnierz. Heca, nie widzę go. Dobra, jedziemy dalej. O, pięćdziesiątka. Chaffee nie ma mocnego pancerza. Ale to też nie ma mocnego pancerza. Więc atomkowo burzący wystarczy. I chyba w tym budynku coś jest. Chyba nie. Dobra. Artyleria do przodu. Lekki do przodu. Piechota tak samo. Pięćdziesiątka do przodu, jak to mówią. <laughs> Rozwalić ich wszystkich. Artyleria, ile masz pocisku? Jeszcze dwadzieścia. No ta artyleria chyba nie była taka potrzebna, tak widzę. Dobra, nasi walą, bardzo dobrze. E, niszczą o, o, kolejne kupiska, obr-, e, skupiska yy, oporu wroga. O kurka, dzisiaj naprawdę ko-, strasznie kaleczy mój język. Okropnie. Okej. E, nie, nie, panie, jedź tak, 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 tutaj jedź. Przebija przez te żywopłoty. Umocnienie jakieś tam, śmieszne. Ale dalej tu ktoś jest. Mm. Daj mi tego. Idź mi tutaj. Chodź, idziesz ze mną na chwilę. Bo dalej ktoś tu jest i on już mnie powoli wkurza. O kurka!
Aha. Dobra. Nie będę się patyczkował. Dostał. Okej, przerwi, <laughs> przerwij atak swój. Ej, to było ich trzech. Ktoś miał... Chyba nie. Dobra, i na szczęście. Granatnik przeciwpancerny. Dobra, piechota niech tutaj leży. Mortar nie, ale tutaj mam następnego. Niech tutaj ten. Tu mam następną piechotę. Niech się powoli tutaj szykują. Ta piechota niech już tutaj idzie do tego domu, tutaj części domu. Mhm. Dobra, niech... Dobra, niech pięćdziesiątka wali. Ten s... Okej, tu są. Wow, wow, wow. Po swoich, po swoich. No tak tego Sturmgewehra sztuka nie wysyła tak do przodu, bo ktoś z granatnika walnie i po pojeździe będzie. Niech tutaj piechota do przodu, pojazd tutaj. Nie, poczekaj, tak pojedź, bo ty robisz dookoła. Gdzie ten wróg? Ktoś tu jeszcze jest. Ale nie widzę, nie widzę gdzie dokładnie może być. Tu jest trup, tu jest trup. Dobra, weź co. Daj mi tego jednego na chwilę. Oczyścimy ten teren. Ręcznie.
Okej. Ale fajnie mają stroje te niemieccy żołnierze. Ciekawy strój. O nie, ktoś tu jeszcze jest. O tych. Dobra. I ktoś jeszcze tu jest. Ja dalej go szukam. <laughs> O! O!
Ich glaub, mich hat's erwischt!
W budynku. W budynku. O ty chamie. Dobra. Gdzieś tu miałem medyka. Nie. Ty idziesz ze mną. Medyk będzie musiał go wyleczyć, a ja muszę zabić tego małego szczura. A, tutaj się ukrywasz też. Dobra, będę pamiętał. Przeładuj. I gdzieś ten szczur jest tutaj, gdzieś się ukrywa. Cholera! Gdzie on jest? Panie szczurze, gdzie ty jesteś? Już się wkurzyłem, <laughs> muszę za ciężki sprzęt używać. Gdzie ty się ukrywasz? A czekaj, już jest trupem? Nie wiem. Eee, medyk. Mam dwóch rannych. Tutaj. Eee... Sturmgewehr niech jedzie do przodu. Artyleria też może jechać do przodu. Chaffee też może do przodu jechać. Medyk mnie niech leczy.
I gdzieś tutaj szczury też się ukryją. Okej, szczury zostały zabite. Dobra. Eee, medyk, weź mi wylecz jak możesz. Jeszcze tego. Piechota niech idzie już do przodu. I tak samo. Chaffee, e, M osiem niech do przodu też pójdzie tak troszeczkę. Chaffee już też. Piechota może tutaj pójść. Tamta piechota tak samo tu. E, co tam jeszcze? Artyleria, mortar niech do przodu pójdzie. Ile macie pocisków? Zostało wam piętnaście, wystarczy. Szczęścia. Dobra, z-, atakujmy to coś i uratujmy naszych żołnierzy. Ale nie strzelać po swoich. Panowie, nie strzelać po swoich. Jeszcze? Czy tutaj się ukrywasz? Dobra. Dobra, myślę, że ten Chaffee będzie idealny do pojazdu amerykański, żeby wyzwolić <laughs> naszych żołnierzy. Dobra. Zabici. Browning.
Gute Arbeit, Kameraden, but stop celebrating, we are not done yet. The Americans are storing the captured weapons in the boxes on the stables.
O ty! Bezbronnych?
Fall back and get all of our emplacements to the town. Be ready to defend it. Loot all the boxes and supplies.
Bezbronnych walą.
Find mines and obstacles. Make Thirimont our unbreakable fortress.
E, co, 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 co?
Poczekajcie, bo nie wiem, o co chodzi. E, zapisz. I co ja mam zrobić teraz? A, nową linię obrony muszę tu zrobić. O Jezu.
I have ordered our neighboring units in to defend Thirimont with us. Take command of these men.
Mhm, nową linię obrony musimy tu zrobić, tak? Ile mam czasu? piętnaście minut. Muszę to yy, przygotuj miasteczko. Okej, dobra. No to ja myślę, że będziemy widzieć się w następnym odcinku. Uuu, nasz sol. No to widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście i nie zapomnijcie o łapkę, kurz, o komentarz, o subskrypcji. I widzimy się w obronie miasta. Cześć!